No, wiele na to powodów się składa. Ja myślę, że sporo o tym już mówiliśmy w swoich wypowiedziach i pewnie Państwo znacie je z mediów. Powiem tylko tak, no Pogoń rzeczywiście stawia sobie cały czas za cel, będąc beniaminkiem, utrzymanie się w Ekstraklasie, to jakby podstawowy ten cel, ale nie tylko, no chcemy zrobić to w jak najlepszym stylu. Wydawało się, że po rundzie jesiennej, że nie ma tutaj jakby wielkiego zagrożenia i że te cele zostaną po prostu zrealizowane, jednak wyniki w czasie rundy wiosennej, a dodając do tego ostatnie mecze rundy jesiennej, pokazały nam, że tak jak to powiedział trener Skowronek w którymś z wywiadów, coś nie, nie działa pomiędzy w relacjach między trenerem a drużyną.
No sporo przeszedłem i człowiek nabiera dystansu do, do tego, co się dzieje wokół niego. Zupełnie inaczej mm, zaczyna postrzegać nawet piłkę nożną, ma inne spojrzenie na nią, na nią z, patrząc no, z innej perspektywy. E, nie chcę wracać do tego, co było, co było negatywne. Było to złe i, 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 i mogę powiedzieć, że ubolewam nad tym. Nowy rozdział w życiu, to jest, to jest dla mnie ważne. Patrzę do przodu i jestem pozytywnie i optymistycznie do tego wszystkiego, co przede mną nastawiony. Na pewno nie zabraknie mi animuszu, wiary i chęci do tego, żeby rozpocząć pracę z, z zawodnikami Pogoni Szczecin. Myślę, że te trzy miesiące pracy do zakończenia rozgrywek, te, te jedenaście spotkań, które zostały, to jest, tak jak powiedziałem, wyciągnąć z tych wszystkich meczy tyle, ile się da. Jednocześnie jest to przegląd kadry zespołu. Kilku zawodników wyjechało na różne reprezentacje i zostało teraz dwunastu zawodników. Oni przechodzili dzisiaj badania lekarskie. Także ja będę miał możliwość przyjrzenia im się przede wszystkim, a cele sportowe na pewno spokojnie określimy sobie na następny, na następny sezon.